I ruszyły. Najlepiej przyjął start Edding i on jest na czele. Przy kanacie Dostatok. Nieźle wystartował także Polonez. Trzy konie teraz walczą o prowadzenie. Polonez, Edding, Edding zepchnięty na zewnętrzny tor i Dostatok jest już na czele. Dostatok za nim Fly Kozak, Polonez, Edding, Nonet, Via Verdi Kossak i ostatni jest Vergeb. Dostatok na czele. Dostatok, Polonez i Fly Kozak. Stawka nie jest specjalnie rozciągnięta. Czwarty galopuje Nonet, dalej Edding, Via Verdi Kossak i ostatni jest Vergeb. Dostatok przed Polonezem, tysiąc osiemset metrów do celownika. Dostatok, Polonez, trzeci Fly Kozak, dalej Nonet. A ostatni wciąż Vergeb, tuż przed nim galopuje Via Verdi Kossak. Dostatok, Dostatok wciąż na czele, ale nie uciekł daleko rywalom. Drugi jest Polonez, niecałą długość z tyłu. Tuż koło niego galopuje Fly Kozak. Dalej Nonet, Edding, Via Verdi Kossak i Vergeb. Odległości nie są duże. Wciąż Dostatok na czele, wciąż Polonez drugi, a Fly Kozak trzeci. tysiąc trzysta metrów do celownika. Dostatok, Dostatok wciąż na czele i wciąż Polonez drugi. Dostatok teraz powiększył przewagę, mocno poprawił, ucieka, drugi jest Fly Kozak, Polonez spada na dalsze miejsce. Dostatok, Fly Kozak i Nonet jest teraz trzeci. Ostatni wciąż Vergeb i Via Verdi Kossak. Dostatok ucieka, ale dogonił go w tej chwili już Nonet i bardzo blisko jest także Fly Kozak. Te trzy konie. Na czwartym miejscu Edding, ale to już jest spora strata. Ruszył się także Via Verdi Kossak, a daleko odpada już Polonez. Dostatok wyprowadza konie na prostą. Dostatok wyprowadza i ucieka. W ślad za nim Nonet. Rozpędza się polem Via Verdi Kossak, ale ma sporą stratę. Dostatok. Dostatok, Nonet. Trzeci jeszcze Fly Kozak, czwarty Via Verdi Kossak. dwieście metrów do celownika. Dostatok atakuje go Nonet, ale ma jeszcze troszeczkę straty. Dostatok, Nonet, Dostatok, Nonet. Za chwilę celownik i w walce Dostatok przed Nonetem. Fly Kozak, Via Verdi Kossak, Edding, Vergeb i teraz kończy Polonez.